Cześć, witajcie na moim kanale. Jestem w Kiku i chcę Wam pokazać fajne białe spódniczki. I spódniczka kosztuje 35 zł. Taka biała jest to bawełna. I mamy taką ładną w kwiatki, która też mi się bardzo podoba. Na guziczek i bawełniana. Ta sama cena. No i oczywiście mamy czarne spódniczki. Dużo jest spódniczek jeansowych. Kochani, jeżeli jeszcze nie polubiliście mego kanału, to zachęcam do polubienia. Będzie mi bardzo miło, ponieważ to pokaże, że ta 45 zł, że chcecie takie filmy oglądać. Po prostu to jest dla mnie sygnał, czy mam takie filmy kręcić, czy nie. Są to zakupy na żywo ze mną, tak jak one w rzeczywistości, w realu wyglądają. Ja to nazywam bez cukru i lukru, <laughs> bez podkładania głosu. 34. Jest mój komentarz, który nie będzie się odnosił tylko do ubrań, ponieważ ja chciałabym, żebyście zostawili jakiś <laughs> komentarz. Kochani, będzie mi bardzo miło. A jak nie macie czasu, to uśmiech, serduszko. Ja z tego miejsca dziękuję Wam bardzo za subskrypcję i Was pozdrawiam serdecznie. Życzę Wam miłego dnia i widzę super spódnicę. O, taka mini. Falbaneczki 3, bardzo mi się podoba kolor i materiał. I cena 30 zł jest taka zwiewna. Bardzo dziewczęca. I zaraz sobie ją przyłożę. Fajna jest bardzo. Bardzo fajna jest. Nad nią się zastanowię. I kochani, tak to wygląda. I teraz tak, są takie getry, jeżeli ktoś potrzebuje, takie a la kolarki, krótsze. I zobaczymy, jaka cena. Te są akurat białe, ale są też czarne. I cena 10 zł tylko, więc to jest super cena, bo one są bawełna i trochę lajkry mają w sobie i są czarne. I są duże rozmiary też. I idę, bo widzę coś fajnego. To przewieszę, bo widzę fajne takie spodnie w militarny zieleń. Bawełna tu z rozcięciami, są duże rozmiary. Słuchajcie, może być muzyka za 20 zł, ponieważ są prawa autorskie i będę musiała tą muzykę zastąpić. Jeżeli YouTube mi każe <laughs> po prostu ją wyciąć. O, i tu mamy fajne spodenki, takie, ale to z takiej grubej bawełny i 30, więc tak, nieraz są prawa autorskie i YouTube po prostu każe coś z tym zrobić.
<coughs> Te spodenki jeszcze są za 20 zł w takim bordo, ale te zielone bardziej mi się podobają. Ale tu widzę czarne zaraz. Takie z paskiem i są też granatowe. O. I kosztuje 40 zł. I są jeszcze granatowe. <coughs> I kochani, mamy fajne takie dżinsy 7/8 w kropki, też oryginalne. Pokazuję Wam rzeczy takie, które mi się podobają. Trochę oryginalne chcę Wam pokazać, coś innego. Kosztują one 30 zł. Też bardzo fajne. I podobają mi się tutaj te spodnie dresowe. One są z takim dres, ale taki właśnie na lato, bo jest taki cienki w kwiaty, widzicie, taki print, wiosna, lato. Są też duże rozmiary. I cena 45 zł. I bardzo ładny jest ten print. Tu są z kieszeniami. Gumka, fajnie ta gumka jest zrobiona i patrzcie, te sznureczki, to bardzo jest ładnie wykończone. I na dole mają takie ściągacze. I jest to bawełna z małą domieszką czegoś z lajkry. Bardzo mi się to podoba. O, i kochani, są też takie zielone. I powiem Wam, nie wiadomo... O, zaraz odwieszę. Czekajcie. Może tak. I patrzcie, nie wiadomo, które są ładniejsze. Czy te zielone, czy te różowe. To zależy już, jaką kolorystykę lubicie, ale mi by było trudno teraz wybrać, powiem Wam. Najlepiej dwie pary wziąć. <laughs> No tak, bo obydwie mi się podobają. O. I słuchajcie, jeszcze powiem Wam te niebieskie z lampasem. Takie cieniutkie są. Za 30 zł. Te Wam polecam. Jestem ciekawa ceny, bo ja kiedyś kupiłam. Mojej mamie się też dobrze chodzi w nich. Za 35 zł. Do wszystkiego pasują. Mamy tą wersję trochę ciemniejszą, taką bardziej szarą. Oto mamy wersję. Takie 7/8. Tutaj jeszcze te paski z lampasami są. I jestem ciekawa, bo widzę coś w panterkę oryginalnego. I zaraz zobaczymy. Kochani, zachęcam Was do polubienia mojego kanału, dlatego że po prostu będzie to oznaka, że podoba Wam się to, co robię. One są takie 7/8, jak te w kropki. Bawełna z domieszką małą lajkry, duże rozmiary. Cena 30 zł, dobra cena. Tu mają takie kieszenie. I tutaj mają kieszenie. Fajne są. Fajna cena, fajne spodnie.
I powiem Wam, że w Kiku jest duży wybór tych spodni różnych. Też mamy takie, widzicie, wojskowe w moro. I tu coś innego mamy, takie w kwiatki. I te w kwiatki kosztują 34 zł. Też bardzo fajne. Te ja kiedyś pokazywałam w poprzednim filmu, albo były podobne, bardzo mi się podobają. One są takie zwiewne, czarne, w takie kwiaty. I zaraz Wam powiem, jaka cena. Są duże rozmiary i cena 30 zł.
KIK przywiązuje dużą wagę do obsługi klienta.
O, a tu mamy getry w panterki z takim grubym gumce i cena 30 zł też.
Stosujemy zasady wymiany bez dyskusji. Zwroty przyjmujemy do 4 tygodni za okazaniem paragonu w każdym z naszych sklepów. KIK. Korzystnie modnie z pomysłem.
O. I tak to wygląda. I jeszcze jest taki print też za 30 zł. Takie spodnie z gumką, z kieszeniami. Bardzo miłe w dotyku. O. Słuchajcie, odszycie tych rzeczy jest takie jak w innych sklepach, jak w sieciówkach, więc jak ktoś też nie był nigdy w Kiku, a wypowiada się, że to jest źle odszyte, no to niech wybierze się do tego sklepu 30 i sam się przekona, że są fajnie te rzeczy odszyte i fajna cena co do jakości. Tutaj, słuchajcie, elegancko tak zrobione, a tu jest gumka. No, wiecie co, możecie za takie spodnie zapłacić też więcej, na przykład stówę, ale wtedy płacicie <laughs> za logo firmy i za markę, a nie za towar. I kochani, na tym kończę. Subskrybujcie, lajkujcie i do następnego. Cześć!